Na pewno zdarzyła Ci się sytuacja, w której siadasz do pianina i kompletnie nie wiesz, co ćwiczyć. Jak to wtedy wygląda? Bierzesz utwór, który masz pod ręką, albo utwór, który wychodzi Ci najlepiej i przegrywasz go od początku do końca. Nie, nie, nie. Tego nie chcemy robić. Tak nie może wyglądać Twoje ćwiczenie. Twój czas przy pianinie to ma być trening. To tak jak z siłownią. Gdy idziesz na siłownię ćwiczyć, to nie idziesz tam po to, żeby bezmyślnie pomachać sobie hantlami. Wykonujesz konkretny trening. Cztery serie po dwanaście powtórzeń, pięć serii po trzy powtórzenia. Dokładnie wiesz, co robić i jakie ćwiczenia masz wykonywać. Przy pianinie musi być identycznie. Zaplanowanie sesji ćwiczeniowej może jednak wydawać się dość trudne, dlatego przygotowałem dla Ciebie pięć elementów idealnej sesji ćwiczeniowej, które pomogą Ci to ogarnąć. Uwaga, czas podany przy każdym z elementów jest to czas orientacyjny i odnosi się do jednogodzinnej sesji ćwiczeniowej. Jeśli masz mniej lub więcej czasu, po prostu zadbaj o to, aby proporcje pomiędzy każdymi elementami były zachowane. Ja nazywam się Marek i zapraszam Cię do kolejnego pianistycznego odcinka. Zanim zaczniemy, koniecznie daj znać w komentarzu poniżej, ile Ty czasu dziennie poświęcasz na naukę gry na pianinie. A teraz zaczynajmy! Rozgrzewka. Każda sesja ćwiczeniowa, podobnie jak w sporcie, powinna zacząć się od rozgrzewki. Jeśli masz godzinę czasu, przeznacz na nią około pięć minut. Pierwsze dwie minuty wykorzystaj na rozluźnienie swojego ciała. Po prostu wykonaj kilka ćwiczeń na sucho, takich jak rozruszanie nadgarstków czy rozciąganie palców. Gdy już masz to za sobą, przechodzisz na klawiaturę pianina i wykonujesz proste wprawki. Może to być na przykład gama pięciopalcowa. Więcej ćwiczeń rozgrzewkowych znajdziesz klikając link w górnym rogu. Technika. Gdy rozgrzewkę masz za sobą, czas wykonać ćwiczenia, które będą rozwijały Twoją technikę gry. Pamiętaj, że w ćwiczeniach technicznych nie chodzi o to, żeby grać je jak najszybciej, a o to, żeby grać je poprawnie, z dokładnym palcowaniem, no i oczywiście poprawną techniką gry. Idealnie sprawdzą się tutaj między innymi ćwiczenia Hannona, gamy, pasaże czy inne ćwiczenia, które będą poruszać dany problem techniczny występujący w utworze, którego właśnie się uczysz. Zobaczmy na przykład pierwsze ćwiczenie Hannona. Obie ręce grają unisono.
Ćwiczenie oparte jest na jednym schemacie. Gramy legato i zwracamy uwagę na ruch palców. Zależy nam na tym, żeby palce grały selektywnie, żeby mocno podnosić palce do góry i opuszczać przy uderzeniu w klawisz. Czyli ruch ma wyglądać w ten sposób. Do góry, na dół, ruch. Opuszczamy do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół i kolejny schemat. Tak? Czyli nie chcemy grać w ten sposób, czyli te palce nie mogą się kleić na klawiaturze, tylko gramy selektywnie. Energia. Wolno, ale dokładnie. Oczywiście jak już nauczysz się grać ćwiczenia w wolnym tempie, no to stopniowo przyspieszasz sobie do swojego tempa docelowego. Idealnie, jeśli będziesz wykorzystywać do tego również metronom. Pamiętaj tylko, żeby ćwiczenia doprowadzać do takiego tempa, przy którym uda Ci się zachować poprawną technikę gry. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat ćwiczeń Hannona, to klikaj tutaj. Teraz przechodzimy do elementu, o którym zapomina niemalże każdy. Chodzi o naukę szybkiego czytania nut. I nie mam tu na myśli nauki, na jakiej linii czy polu leży dana nuta. Nie, nie, nie. Tutaj chodzi mi o umiejętność szybkiego czytania nut. Polega to na tym, że bierzemy jakieś bardzo proste ćwiczenie i kładziemy je na pulpit. Gdy mamy przed sobą ćwiczenie, staramy się zagrać w tempie docelowym od samego początku do końca. Nie zatrzymujemy się pomiędzy, nie analizujemy w trakcie, e, która nuta jest, która, gdzie dana nuta leży na e, klawiaturze. Po prostu gramy od samego początku do końca bez przerwy. Przed samym zagraniem możemy przeanalizować sobie element muzyczny. W moim przypadku w ćwiczeniu widzę, że mam metrum trzy czwarte, dźwięki w prawej ręce C, G, C, potem jest H, A, H, G, E, C, przepraszam, G, E, D. I tak przechodzę sobie przez całe ćwiczenie, żeby ułożyć rękę. Następnie, jeśli mamy wskazanie metronomu, to ustawiamy sobie metronom na dane wskazanie. W moim przypadku jest to ćwierćnuta równa się osiemdziesiąt. I próbujemy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
A teraz twoja kolej. Spróbujesz? Pozostaje pytanie, skąd brać takie ćwiczenia? Idealnie sprawdzi się do tego aplikacja Sight Reading Factory, w której znajdziesz tysiące takich ćwiczeń. Link znajduje się poniżej. Sami również tworzymy takie ćwiczenia i udostępniamy je naszym studentom w kompleksowych kursach gry na pianinie, między innymi w kursie Pianino nie od podstaw. Link do tego kursu znajdziesz również poniżej tego wideo. Gdy już te wszystkie ćwiczenia masz za sobą, czas na najważniejszy element sesji ćwiczeniowej, czyli pracę nad utworem. Teraz bierzesz swój utwór, którego chcesz się uczyć i uczysz się go efektywnie takt po takcie, nuta po nucie. Najgorsze, co możesz zrobić, to postawić nuty swojego utworu, którego chcesz się uczyć, na pulpit i przegrywać go od samego początku do końca, powtarzając non-stop to samo, myląc się cały czas w tych samych miejscach. W ten sposób nie ćwiczymy. Tak samo nie próbuj uczyć się utworu od razu dwoma rękoma. Po prostu weź jeden mały fragment, rozczytaj prawą rękę, rozczytaj lewą rękę i dopiero wtedy ten mały fragment próbuj połączyć razem. Tak samo nie próbuj od razu korzystać z pedału sustain. Dopiero gdy nauczysz się tego fragmentu dobrze grać na sucho, dopiero wtedy próbuj grać z pedałem sustain. Temat analizy i pracy nad utworem jest to naprawdę bardzo obszerny temat i szczegółowo poruszymy go innym razem w osobnym odcinku. Za tobą kawał solidnie wykonanej pracy, czas więc na relaks, rozluźnienie i zabawę. Przez ostatnie dziesięć minut po prostu baw się instrumentem. Możesz spróbować swoich sił w improwizacji, grze akordami, czy poświęcić ten czas na grę utworów, które już bardzo dobrze ci wychodzą. Niech poniesie cię fantazja. Jeśli potrzebujesz inspiracji, koniecznie klikaj w górnym rogu i sprawdź lekcję Tomira, w której pokazywał on, jak improwizować z wykorzystaniem trzech dźwięków. I już! Tak to wygląda. Mam nadzieję, że będziesz w stanie teraz samodzielnie siadać do swojego instrumentu i efektywnie ćwiczyć. Na koniec koniecznie zasubskrybuj ten kanał oraz nie zapomnij dać łapki w górę. Tyle z mojej strony. Do zobaczyska następnym razem. Cześć!